Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia. Dziękuję, że ze mną jesteście. Dziękuję za Wasze komentarze, za to, że oglądacie, że subskrybujecie. Dziękuję za wszystkie kciuki podniesione do góry, bo im więcej kciuków, to oczywiście większa oglądalność, większa wyświetlalność i większa możliwość dotarcia do innych osób, którzy jeszcze mnie nie znają, a może mieliby ochotę i chęci posłuchania treści, której przygotowuję w każdym moim filmie. A skupiam się oczywiście na kolorach życia, na tematach, które związane są z codziennością, z naszym codziennym życiem, z naszymi codziennymi obowiązkami, z tym, jak to życie wokół nas wygląda i jak ono na nas wpływa. Wpływa nasza przeszłość, wpływa teraźniejszość, jak my sobie w tym życiu radzimy. Bardzo mnie to interesuje i cieszę się, że mogę się z moimi własnymi spostrzeżeniami na ten temat z Wami podzielić. Oczywiście nie tylko nakręcam filmy, ale pracuję na pełnym etacie w prywatnej klinice ginekologicznej. Jestem mamą dwójki dzieci i jestem również osobą, która maluje obrazy farbami akrylowymi. Napisałam książkę dla dzieci, która została wydana w języku polskim i w języku niemieckim, ponieważ od 20 lat mieszkam w Monachium. Uwielbiam bardzo dużo czytać. Mam już materiał na następną pozycję, którą chciałabym wydać, aby naszym najmłodszym jak najwięcej czasu spędzali rodzice pod postacią czytania, bo my wszyscy wiemy, jaki to ma duży, duży oddźwięk na rozwój takiego malucha. Ale o tym rozmawiałam już i film na ten temat znajduje się na moim kanale. Jak już wspomniałam, bardzo lubię czytać różne książki i te tak zwane o rozwoju osobistym, poszukiwaniu drogi i celu własnego życia, zastanowieniu się, po co tu jestem, jakie jest moje zadanie i co chcę w życiu osiągnąć. Przeczytając wielu z takich pozycji, dochodzę do wniosku, że tak naprawdę, słuchajcie, nie jesteśmy i nie musimy się poprawiać, ponieważ wszystko to, co jest najlepsze, wszystko to, co jest wartościowe i wszystko to, co chcemy znaleźć, musimy poszukać w sobie, a nigdy nie na zewnątrz. Mówienie nam, że ciągle musimy przejść do przodu i ciągle robić coś takiego, żeby być jeszcze doskonalszą wersją samego siebie, moim zdaniem jest może trochę przesadzone, ale każdy na ten temat ma swoje zdanie. Jeżeli chcesz coś znaleźć, to nie musisz tego szukać, tylko musisz to odgruzować, bo masz to już w sobie. Ostatnią pozycją, którą czytam, którą jestem jeszcze w trakcie czytania, to jest ta książka.
Jak uzdrowić siebie? Gdy czujesz się wystarczająco silny, aby móc dostrzec to, co złe, zaczynasz odkrywać swoją duszę. Brianna West to jest autorka międzynarodowych bestsellerów, których sprzedaż przekroczyła miliony egzemplarzy. I ja ją tak blisko tutaj pokażę, ponieważ uważam, że jest to książka, którą warto by było przeczytać. Ona jest jakby trochę inna. Ona nigdy nie mówi o tym, że my na siłę mamy coś w sobie zmieniać i my na siłę mamy przejść do przodu. To jest pozycja, która pozwala nam odkrywać wiele rzeczy o samych sobie. Ja pozwolę sobie przeczytać dla Was bardzo króciutki fragment z pierwszego jej rozdziału, który już na początku wywarł na mnie bardzo ogromne wrażenie. Istnieją nieskończone wersje ciebie, mnie, ciebie i ciebie. Istnieje osoba, którą byłeś wczoraj i osoba, którą jesteś dzisiaj. Istnieje osoba, którą byłeś 5 lat temu oraz osoba, którą stajesz się za następnych 10 lat. Istnieje osoba, którą byłeś dziś rano i osoba, którą będziesz wieczorem. Jest osoba istniejąca w umyśle każdego człowieka, którego znasz, spotykasz, poznajesz i kochasz. Każdy z nas ludzi ma w swoim umyśle unikatowe wyobrażenie ciebie, stworzone na podstawie własnych doświadczeń, preferencji, przekonań i uczuć, które odczuwa w stosunku do siebie samego. Tak jak nas widzą ludzie, patrząc na nas, widzą w naszym odbiciu samego siebie i oceniają nas, oceniają mnie, oceniają ciebie na podstawie swoich własnych emocji, swoich własnych przekonań, swoich własnych stanów, które w danym momencie posiadają. To, że ktoś komentuje bardzo nieprzychylnie, to nie oznacza, że ta osoba, pod którą te nieprzyjemne komentarze są adresowane, jest taka, jaka rzeczywiście jest. Tylko jest to opinia tej osoby, która te komentarze i opinie wyraża. Nie należy przejmować się tym, jak bardzo źle mówią o tobie inni ludzie, bo to jest tylko ich opinia na twój temat, niekoniecznie poparta tym, czym jest twoja osoba w rzeczywistości.
To jest jeden z tych fragmentów. Drugi, ja przepraszam, bo wam tutaj znowu przyszedł mój pies, który koniecznie teraz wymyślił sobie, że chce się bawić swoją zabawką. <laughs> Słuchajcie, w tej książce jest również bardzo ciekawe spostrzeżenie, które już na samym początku przeczytałam, że to, co my mamy w sobie, co może wielu z nas jeszcze nie zna, ma niesamowity wpływ na to, aby, jak gdyby można było powiedzieć, uzdrawiamy siebie wewnętrznie. Uzdrowić siebie wewnętrznie to znaleźć ten skarb, tą ciszę, ten balans w swoim własnej głowie. Pomyśleć, słuchajcie, jacy jesteśmy różni. Dla jednych jesteś osobą bardzo mądrą, osobą, która może dać wskazówki do tego, jak należy postępować, a inni będą uważać cię kompletnie za niekompetentną. Dla jednych jesteś osobą bardzo atrakcyjną, dla innych kompletnie niezauważalną. Dla jednych jesteś bardzo dobrą mamą, a dla innych dzieci totalnie obcą, zimną osobą. Warto więc patrzeć na siebie nie przez okulary osób, które nas oceniają, które na nas patrzą. Warto patrzeć na siebie swoim własnym sercem, aby dostrzec to, co rzeczywiście fajnego w nas mamy. Zajrzyjcie do tej pozycji. Ona doda Wam siły, ona doda nam wewnętrznego spokoju. Bo pozwolę sobie jeszcze krótko przeczytać. Uzdrowienie nie jest wydarzeniem jednorazowym, ale zapoczątkowane przez tego typu sytuację. Nagła strata, zakończenie związku, zmiana pracy, kłopoty ze zdrowiem czy śmierć bliskiej osoby zaburzają nasze wyobrażenie przyszłości. Prawdziwe uzdrowienie polega na wyrwaniu się z głębokiej nieświadomości, wyzwoleniu istoty, w którą się przeistoczyliśmy i świadomym poskładaniu w jedną całość prawdy o tym, kim mielibyśmy się stać. Celem naszego życia nie jest ciągłe bieganie za tym, żeby coś osiągnąć. Celem naszego życia jest to, kim rzeczywiście się stajemy, jakie lekcje odbieramy, jak interpretujemy te lekcje, jak interpretujemy zjawiska, sytuacje, które nas spotkają, jakie podejmujemy decyzje.
Jest celem naszego życia, aby stać się tym, kim będziemy na jego końcu. Celem nie jest zdobycie większej firmy, założenie wielkiego biznesu, kupienie większego auta, zbudowanie jeszcze większego domu. Celem jest nas, poznanie nas z siebie. Poznanie nas takimi, jakimi my naprawdę jesteśmy. Opieranie się nie na faktach innych osób na nasz temat, ale opieranie się o opinii nas samych, takimi, jakimi my jesteśmy. Na tym polega proces uzdrawiania. Nie biegajmy i nie gońmy zajączka, nie gońmy króliczka, ale żyjmy tak, jakbyśmy chcieli żyć, aby było nam dobrze. Zapraszam serdecznie Was do tej pozycji. Naprawdę bardzo, bardzo dobra lektura, którą przytaczać bym mogła tak wiele jeszcze przykładów, z którymi spotykamy się na co dzień, które mogą nas mobilizować do pewnych zmian, które mogą nas, ja nie chcę powiedzieć motywować, ale po prostu dać nam spojrzeć na siebie z innej perspektywy. Niekoniecznego siebie naprawiania, ale uwierzenia, że mamy to wszystko, co nam jest potrzebne, aby wiele rzeczy zmienić. Może czasami ten wielki dyskomfort, w którym się znajdujemy, da nam odwagę do tego, abyśmy mogli postąpić krok do przodu. Żebyśmy zauważyli w swoim życiu, ile lęku, ile strachu jest i to, że to właśnie nas bardzo mocno blokuje do podjęcia jakiejkolwiek decyzji o jakiejkolwiek zmianie. Nie poddawajmy się. Starajmy się poznać siebie. Zapraszam jeszcze raz do spojrzenia na tą książkę i może zobaczenia, że są pozycje na tym rynku, które mówią nam, że nie trzeba, nie trzeba ciągle i ciągle się rozwijać. Jeżeli ktoś na sposób i cel swojego życia chce spojrzeć inaczej. Książkę zakupiłam sobie w księgarni internetowej i zapłaciłam za nią, to nie żadna reklama płatna tej pozycji. Po prostu tylko uważam, że warto by było przeczytać coś, co rzeczywiście jest wartościowego w tych dzisiejszych czasach, gdzie naokoło tyle rzeczy i tyle informacji nas dotyka. Życzę Wam wspaniałego, pięknego dnia. Napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli spojrzeć do tej lektury.